Większość z nas, kuratorów, doświadczyła, że ktoś albo groził, albo wyzywał, poszczuł psem, grożono rodzinom kuratorów. Kuratorzy rodzinni pracują w święta, jeżeli mają udział w kontaktach. To może być wigilia, to może być narodzenie, bo kurator musi być przy kontakcie rodzica z dzieckiem. My jeszcze trafiamy do domów, gdzie nie ma prądu, gdzie się odwiedza podopiecznych przy świecach, gdzie nie ma bieżącej wody, gdzie nie ma łazienek. Wchodzimy w różne miejsca i często jest tak, że tam, gdzie wchodzi policja z bronią, my wchodzimy z długopisem w ręku i z notesem.
Od 13 lat wykonujesz zawód kuratora sądowego. Domyślam się, że to nie jest łatwy kawałek chleba.
Nie jest łatwe. To się tak wydaje może, że mamy 2 dni dyżuru w sądzie, później dzień terenowy, te dni terenowe, że niewiele robimy, że siedzimy w domu. Natomiast to jest ciężki kawałek chleba. Spotykamy przeróżne historie życiowe, wchodzimy w różne miejsca i często jest tak, że tam, gdzie wchodzi policja z bronią, my wchodzimy z długopisem w ręku i z notesem.
Kim są twoi podopieczni? Do jakich ty ludzi chodzisz?
To jest cały przekrój społeczeństwa. Od ludzi karanych za jazdę pod wpływem alkoholu, za znieważenia funkcjonariuszy, za przemoc domową, za kradzieże, oszustwa, wyłudzenia, po osoby karane za morderstwa. To jest cały przekrój społeczeństwa i to też nie ma takiej charakterystyki, że nie wiem, że to są tylko, nie wiem, mężczyźni z nizin społecznych. Są wszyscy.
I ty zawsze z tym notesem, długopisem
I długopisem <laughs> w ręku, tak.
właśnie do tych osób idziesz.
Tak, tak. Wchodzimy bez zapowiedzi.
No właśnie, to szczególnie istotne. To są zawsze wizyty bez zapowiedzi.
Tak.
To dobrze czy źle?
I dobrze, i źle. To zależy, jak na to spojrzymy. Jeżeli wchodzę bez zapowiedzi, to widzę sytuację w miarę rzeczywistą. Jeżeli kurator się zapowie, to się wszyscy przygotowują na to spotkanie.
No właśnie, tak.
Natomiast przy niezapowiedzianych wizytach też jest tak, że trafiasz na różne trudne też momenty w życiu ludzi. Na śmierć, na porody. Mi się zdarzyło na przykład wzywać karetkę do podopiecznej, która zaczęła rodzić i była sama w domu, na przedawkowania narkotyków. Też wzywałam kiedyś karetkę do podopiecznego, który przedawkował leki od psychiatrii i zapił je alkoholem. I czekam, aż ta karetka przyjedzie, on miał różne majaki. I pamiętam, że siedziałam i on tak na mnie patrzył i mówi tak: aniołku, ja wiem, że to ty, ale ja widzę w tobie czarownicę.
I tak ja ją chciałbym zabić, nie? I tylko patrzyłam, czy on nie ma niczego wokół siebie, żeby mi zrobić krzywdę, tak? I po prostu odliczałam czas, żeby przyjechało to pogotowie i żeby jego zabrało. Więc to są takie też historie. Czy też taka śmieszna, ostatnio koleżanka trafiła na wizytę księdza. I stała dzielnie przedstawiona jako tak, tak.
Po kolędzie.
I uczestniczyła w tej wizycie, tak? Tam rodzina ją przedstawia jako nauczycielkę, <laughs> po prostu, żeby nie było, że kurator przychodzi. Więc to jest to, no ale zostajemy w sytuacje rzeczywiste. Przy wizytach umówionych, no to zastaniesz sielankę.
No tak.
Chociaż to też jest czasami tak, że umawiamy się, bo na przykład jeżeli chcę porozmawiać z żoną podopiecznego, gdzie podejrzewam, że na przykład jest przemoc, to umówię się z nią tak, żeby ona mogła swobodnie rozmawiać. No bo wiadomo, że w obecności jej partnera nie będę rozmawiała, tak? To też się takie sytuacje zdarzają.
Czy zdarzają się wyzwiska? Czy zdarza się, że ktoś poszczuje psem na przykład?
O, tak, tak, to tak jest. I myślę sobie, że większość z nas, kuratorów, doświadczyła, że ktoś albo groził, albo wyzywał, poszczuł psem, grożono rodzinom kuratorów, tak? Mówiono, że wiedzą, gdzie ich dzieci chodzą do szkoły. Ja sama też kiedyś szkołę ostrzegałam, że może być taka sytuacja, żeby zwrócili uwagę na moje dzieci, ponieważ ktoś tam miał jakieś zastrzeżenia do mojej pracy. Moją koleżankę poszczuto psem, po prostu, bo akurat ktoś miał gorszy dzień. Wyzwiska. To jest coś, z czym my się na co dzień spotykamy, pobicia.
Nawet.
Nawet pobicia, i to takie dosyć poważne. Nie tak dawno miało miejsce pobicie jednej z kuratorek. Mało co nie zginęła, uratował ją sąsiad. Nie wiadomo, czy wróci do pracy, to jest szpital, bo to została zepchnięta ze schodów, pokopana. To są takie też ataki.
A ty miałaś podobne sytuacje? Takie, w których czułaś się niebezpiecznie?
Miałam. I w sądzie, gdzie w sądzie powinnam się czuć bezpiecznie, no bo to budynek sądu, tak? I w terenie. Opowiem Ci najpierw o tej sytuacji w terenie. Musiałam pojechać zbadać kogoś alkomatem. My mamy obowiązek badania alkomatami. I pan, który dotychczas był miły, sympatyczny, po prostu się znaliśmy już długo, mówię, dobra, to tak będzie bezpiecznie. Dostał furii, po prostu dostał takiego szału, jak się dowiedział, że go przyjechałam przebadać alkomatem. Dom był daleko od ulicy, więc też nie miałam jakby kogo poprosić o pomoc. Wiedziałam też, że pan ma psa bardzo agresywnego, który na ten moment był zamknięty, ale też nie wiedziałam, czy on tego psa nie wypuści. Zaczęły się wyzwiska, zaczęły się groźby. Gdzieś miałam w głowie, żeby on mi tego alkomatu nie zniszczył, bo będę musiała za niego zapłacić. To też takie chore myślenie.
O takich rzeczach się myśli, tak?
<laughs> Tak, alkomat mam sądowy i muszę o niego zadbać. I powoli gdzieś się wycofać, więc wycofywałam się tyłem, on tam mi wrzucał, wrzucał, żeby dojść do samochodu i po prostu odjechać.
Nie? Natomiast w sądzie też były takie sytuacje, one się nasilały, kiedy było tak, dużo się mówiło o sądach, dużo się mówiło też negatywnie o sądach. I też podopieczni jakby słyszeli, że te sądy tak źle pracują. Ja jestem pracownikiem sądu. To też przychodzi tacy bardziej roszczeniowi, tak? No bo ja też źle pracuję. Jestem kawałkiem tego wymiaru sprawiedliwości. Zdarzały się zachowania agresywne. Zdarzało się tak, że wzywałyśmy ochronę, bo było już tak nerwowo. Bo ktoś miał po prostu pretensje, bo tak, bo my źle pracujemy. Jakby nie konkretne jakieś, ale bo my źle pracujemy.
Urzędnicy dosyć często, myślę sobie, narzekają na formalności, na biurokrację.
Tak.
Czy w twoim zawodzie ona także sprawia, że jest łatwo pracować, być skutecznym?
<laughs> Powiem tak, że biurokracja faktycznie u nas jest rozwinięta, mamy bardzo, bardzo dużo dokumentów do wypełniania, dużo sprawozdań, kart czynności. Czasami to są takie też absurdalne, bo jak obejmuję dozór na podopiecznym, na przykład muszę ocenić jego wrażliwość na sztukę.
Masz takie pole w formularzu, tak?
Tak, wrażliwość na sztukę. A często to są ludzie, którzy nigdy nie byli w teatrze, nigdy nie byli w kinie, bo ich po prostu na to nie stać, tak? Więc ja też nie mam, nie to, że odwagi, tylko uważam, że to by było poniżanie ich, pytać ich tak o ich jakieś, nie wiem, zamiłowania do sztuki. Bo to jest w ogóle nie na miejscu. Natomiast jest taka przestrzeń do wypełnienia. Jest tego naprawdę bardzo dużo. I te 2 dni dyżuru, kiedy ja mam, kiedy powinnam wypełniać te dokumenty, to nie starcza. To jest tak, że bardzo często przyjeżdżamy, jeżeli ktoś ma możliwości, warunki takie lokalowe w sądzie, przyjeżdża poza dyżurem albo pracuje w domu jeszcze. Bo to tak wygląda, bo to nie jest tak, że da się w 2 dni zrobić wszystko. Nie, plus jeszcze trzeba objeździć teren. Często to są też weekendy. Kuratorzy rodzinni pracują w święta, jeżeli mają udział w kontaktach. To może być wigilia, to może być narodzenie, bo kurator musi być przy kontakcie rodzica z dzieckiem.
Musi być w gotowości, jak lekarz.
Tak, ma wyznaczone, kiedy są te kontakty i musi być w tych godzinach przy kontakcie. Jak to są święta, no to idzie w święta.
Zdarzyło ci się odebrać komuś dziecko?
Wiesz co, jestem kuratorem dla dorosłych i dzieci nie odbieram, robią to kuratorzy rodzinni, natomiast kiedyś asystowałam. Poprosił mnie kurator rodzinny, była nagła sprawa, rodzice już mieli odebrane wcześniej dzieci, było kolejne dziecko. Była informacja ze środowiska, że oboje są pod wpływem alkoholu. To było dziecko malutkie, chyba ze 3 miesiące miało. I poprosił mnie kolega o wsparcie, mówi, bo ja się boję takiego małego dziecka, bo to trzeba jakoś się zabezpieczyć do momentu przyjechania karetki, bo to trzeba wezwać karetkę, żeby dziecko zbadało. Trzeba było szukać od razu rodziny zastępczej, żeby to dziecko gdzieś umieścić. I byłam przy tym. I powiem tak, to jest coś, co było kilka lat temu, ja to pamiętam i nie chciałabym nigdy więcej brać udziału w tym.
Jak wyglądają takie sytuacje?
To jest straszne, kiedy widzisz, wiesz, dwoje rodziców pod wpływem alkoholu już mają zabrane wcześniej dzieci i jakby nic się nie zmienia w ich życiu. Widzisz takie maleńkie dziecko, panią, która wykrzykuje, że co sobie rodzi dziecko, to je zabierają. Nie ma takiego poczucia żadnej skruchy, nie?
Swojej winy.
Tak, tak. Po prostu, bo to my się czepiamy, bo ona niczego złego nie zrobiła i widzisz to maleńkie dziecko, które tak naprawdę, wiesz, no niczemu nie zawiniło, nie? I wiesz, co chyba najbardziej boli w takich sytuacjach? Że to często jest tak, że mamy takie poczucie, że to nam, kuratorom, bardziej zależy. Nam, kuratorom, bardziej zależy, żeby dzieci zostały w domu albo żeby dzieci wróciły. Bo to jest tak, że praca kuratora dla dorosłych i kuratora rodzinnego się pokrywa. Często mamy te same rodziny. I ja widzę, ile kosztuje kuratorów rodzinnych podejmowanie decyzji o odbiorze dziecka.
To nie są łatwe decyzje.
To jest w ogóle, to trwa. To tak się wydaje, czasami się mówi w telewizji, a tak kurator zabiera dziecko, nie? Albo tak kurator kogoś wsadza do więzienia. To jest proces, to jest przegadywanie ze wszystkimi możliwymi osobami, które pracują z rodziną, szukanie jeszcze pozytywów, dla których to dziecko czy dzieci mają zostać w rodzinie, mobilizowanie tej rodziny do działania. I czasami, wiesz, patrzysz i ty mówisz, że tylko to i to macie zrobić, nie pójdźcie na terapię i proszę zacząć pracować, nie?
Ale to jest za dużo w takich sytuacjach dla tych osób.
Tak, a ktoś ci kombinuje i wie, że straci dzieci i nic z tym nie robi, nie? I to jest takie, wiesz, że siedzisz i mówisz, kurczę, fajne dzieciaki są, nie? I ktoś mówi, okej.
Wspomniałaś o tym, jak to wygląda w telewizji.
Mhm.
To dosyć ciekawe, bo często w mediach mam takie poczucie, kuratorzy są przedstawiani jako bezduszni ludzie, którzy no, odbierają te dzieci i tak dalej.
Tak. Z biedy jeszcze.
Czy ty jesteś bezdusznym człowiekiem? Czy twoje koleżanki i koledzy po fachu to ludzie bezduszni? Czy to jednak nie jest takie proste?
To nie jest takie czarno-białe. Wiesz, łatwo jest powiedzieć w mediach, jak stanie osoba, której na przykład dziecko odebrano albo kto poszedł do więzienia, może powiedzieć wszystko. Ja nie mogę zdradzić tajemnicy, więc my też nie mamy możliwości bronienia się. Natomiast zanim zapadnie decyzja, że kurator składa wniosek o zarządzenie wykonania kary, czyli odwieszenie komuś zawiasów, to jest to proces, to są rozmowy, to jest tłumaczenie, pokazywanie komuś. Pójdziesz tą drogą, to będzie zakład karny. Jak tak? Bo gdzieś my towarzyszymy tym ludziom w zmianie. Ja wiem, ile kosztuje kuratorów rodzinnych. Samo nawet odebranie dziecka interwencyjnie, jakie to są emocje, to są nieprzespane noce, to są czasami myśli takie, że oni zabiorą te dzieci do siebie do domu, tak? Bo słuchaj, z tymi rodzinami my pracujemy latami. To nie jest tak, że ja spotykam człowieka, podejmuję decyzję. Ja się czasami śmieję, że z niektórymi podopiecznymi mam częstszy kontakt niż ze swoją jakąś dalszą rodziną. No bo jak przez kilka lat chodzisz, uczestniczysz w ważnych wydarzeniach, to też Wywiązuje się jakaś relacja.
Człowiek chodzi, poznaje się.
Więc to nie da się tak powiedzieć, okej, idziesz siedzieć. Okej, tracisz dzieci, nie? Bo taką mamy fantazję, bo masz ładne dzieci, to je zabieramy. To jest praca i to jest ważenie. Wiesz, zawsze jest tak, że kurator albo za późno, albo za wcześnie odbierze dzieci. Tak? Taki jest przekaz medialny. To nie jest prawda. To jest ważenie, co będzie lepsze, tak? Jak zabezpieczyć te dzieci. Tak samo jak podejmujemy decyzję o zakładzie karnym, to też ważymy, próbujemy, motywujemy do zmiany. No jeżeli ktoś nie chce, to ja tego nie przeskoczę. Po prostu.
Masz sytuację, kiedy jesteś bezsilna?
Wiesz to, <laughs> tak, kiedy ja bardziej chcę niż podopieczni. Właśnie w tych sytuacjach na przykład dzieciowych, gdzie są dzieci i widzisz, że dzieci są w zawieszeniu, bo na przykład są w rodzinie zastępczej, nie mogą pójść do adopcji, bo rodzina wykonuje działania pozorne.
Mhm.
I to są chyba takie momenty, kiedy moi podopieczni nie chcą zawalczyć. Walczą pozornie. I ja tego nie potrafię zrozumieć. Są też takie momenty bezsilności. Miałam kiedyś zlecenie wywiadu, czyli to była jednorazowa czynność przed jeszcze sprawą karną u pana, który był oskarżony o przemoc w rodzinie nad swoją żoną. Gdzieś tam już miałam informację z zespołu interdyscyplinarnego, że ta przemoc była naprawdę ogromna, że ta pani chodziła pobita i to było widać. I jak przeprowadzam wywiad, to zbieram informacje z policji, ze środka pomocy społecznej, od ludzi też, od sąsiadów. I pamiętam, co mnie uderzyło. To była mała społeczność, gdzie się wszyscy znali. Nikt nie chciał mi z sąsiadów udzielić informacji. Nie, ja nie znam, nie kojarzę. Co mnie najbardziej, jaka informacja taka, którą otrzymałam, uderzyła, ktoś mi powiedział, ja nie chcę mu zaszkodzić.
Jemu.
Jemu. I po prostu pamiętam, że wtedy tak miałam takie poczucie w ogóle, ale jak to? Ale jak to? Po prostu kobieta jest regularnie krzywdzona, nie? I ktoś mi mówi, ale ja nie chcę jemu zaszkodzić?
Co to by zmieniło, gdyby ci sąsiedzi powiedzieli, jak jest?
Też pewnie to dałoby siłę tej kobiecie do działania. Jemu dałoby, temu mężczyźnie, zabrałoby to poczucie takiej pewności, bo on był bardzo pewny w tym, co robi, taki bezkarny też, tak? No bo miał środowisko lokalne po swojej stronie.
Dla sądu to byłby znaczący argument?
Też jest znaczący, tak. Że to nie jest tak, że ta kobieta sobie wymyśla, tylko to, że jakby te inne osoby też to widzą i to słyszą, bo to jest tak, że my jesteśmy oczami sądu. Sędzia widzi akta, kurator wchodzi, robi rozeznanie i jeżeli jeszcze ze środowiska ma informację o danym człowieku, jak on funkcjonuje, to też jest pełniejszy obraz oskarżonego, pełniejszy obraz rodziny. Kiedy ci sąsiedzi, wiesz, mówią, że nie, No to masz tak jakby kawałek wycinka tylko, tak? Gdzieś od policji jakieś informacje, to są dosyć suche, no bo to z interwencji są krótkie notatki i tyle wiesz, nie?
Czy tamta sytuacja była wyjątkowa, czy sąsiedzi z zasady nie chcą rozmawiać, nie chcą udzielać informacji?
Jest różnie. Ja mam i tak, że udzielają i nie udzielają, tak? Tamto środowisko było specyficzne, dosyć małe. Natomiast na przykład zdarza mi się tak, że jak ktoś mnie zna, już wie, jak ja pracuję, to potrafią mi ludzie przyjść, powiedzieć, pani kurator, w tamtym domu się źle dzieje, nie? My tego nie zgłosimy, bo się boimy, ale wiedzą, że ja zareaguję. I okej, ja podejmuję, jakby zgłaszam tam, gdzie trzeba i reaguję. Są też takie sytuacje, że ktoś mi mówi, pani powinna wiedzieć. Jak ja idę jako kurator, mówię, że jestem kuratorem, chciałam się zapytać, no chyba pani jest kuratorem, to pani powinna najlepiej wiedzieć. Ja mówię, jak ktoś mi nie powie, no to nie wiem. Więc to jest różnie. Naprawdę to jest różnie.
A masz może jakieś sposoby, żeby przełamać te lody, żeby wyciągnąć od ludzi informacje?
Wiesz co, tak, a czyli po pierwsze, jak idę do sąsiadów, to mam pewność, że u moich podopiecznych nikogo nie ma, jeżeli to jest jakaś bliskie sąsiedztwo, tak żeby ci sąsiedzi mieli też jakby poczucie, że tak, nie przyjdzie i za chwilę nie zobaczy.
Nie przyjdzie ktoś za chwilę.
To też jest tak, że zawsze mówię, że ja nie wpisuję nigdy imienia, nazwiska, od kogo wiem, numeru mieszkania, numeru domu. Ja piszę ze środowiska lokalnego. Podpytuję czasami, jak to jest blok, a kiedy tam mogę kogoś zastać, a czy tam jest spokojnie, czy tam mogę sama wejść, czy nie ma jakiegoś tak, i na takiej zasadzie, nie? I zdarzyło mi się tak, że pani mnie zaprosiła, mówi, fajnie, że pani jest, bo tam się źle dzieje. Bo ja też nie wiedziałam, co z tym zrobić, ale ja słyszałam to i to, nie? Więc to tak jest różnie. Czasem ktoś powie, nie, nie wiem, nie znam się, do widzenia, nie?
A zdarzają ci się sytuacje, że wchodzisz, dajmy na to, do domu czy do tego mieszkania, no i cała twoja intuicja podpowiada ci, że ten obraz, jaki widzisz, jest jednak jakiś taki zbyt waniliowy, że to jest udawane.
Mhm. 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 Mhm.
Co wtedy? Jesteś bezsilny? Czy masz jakieś narzędzia, żeby dojść, jaka jest prawda, jak wygląda rzeczywistość?
Wiesz co, często tak jest, że wchodzisz i czujesz, że jest właśnie za różowo, za idealnie, nie? To też lata pracy, wiesz, nas uczulają na pewne słowa, pewne gesty.
Typu?
Jak na przykład żona bardzo uspokaja swojego męża albo bardzo go wybiela, to jest to dla mnie sygnał, że być może, że jest przemoc. Bo to jest takie nienaturalne, takie przesadne, że jaki on jest wspaniały i wiesz co, to jest tak, że staram się nawiązywać wtedy kontakty jeden na jeden.
Przesadne.
Jakoś znaleźć tak przestrzeń, przyjść w takich godzinach, na przykład, żeby móc z nimi osobno porozmawiać, tak? Poprzyglądać się. Podpytuję się właśnie sąsiadów.
Gdzieś obserwuję, to pewnie, że to jest tak, że wiesz, po pierwszym spotkaniu niewiele wiesz. Widzisz jakąś sytuację, która może być w tym momencie nieprawdziwa, bo być może coś się wydarzyło trudnego, ale jak obserwujesz jakiś dłuższy czas tą rodzinę, to już pewne rzeczy widzisz. No właśnie to jest takie wyłapywanie jeden na jeden, podpytywanie, a mi się wydaje, tak? Albo trochę mnie to niepokoi, kiedy to widzę, kiedy słyszę. Wie pani co, gdyby pani chciała, okej, to jest moja wizytówka, to ja zapraszam, nie ma problemu, nie? I to działa.
Jak wygląda polski obraz biedy?
Polski obraz biedy. Ja pracuję w miejscowościach podwarszawskich, więc to też jest trochę inaczej. Natomiast my jeszcze trafiamy do domów, gdzie nie ma prądu, gdzie się odwiedza podopiecznych przy świecach, gdzie nie ma bieżącej wody, gdzie nie ma łazienek. Mnie to nie dziwi. Natomiast takie miejsca jeszcze są, że ludzie żyją bardzo, bardzo skromnie, że są takie miejsca, kiedy w zimie ja jestem opatulona i jest mi zimno, bo ludzie nie mają na opał.
W tych domach, tak?
W tych domach, tak. Że jest na tyle zimno, że ja mówię, przepraszam bardzo, <laughs> ja już pójdę, albo tak trzymam nogi, bo jest mi zimno. Są takie miejsca. Pamiętam taką sytuację, kiedyś poszłam na wywiad jednorazowy i biegały dzieci. I tak przyszły, podeszły, jakieś 3-4 latka. Więc coś tam zagadałam, jak masz na imię, to tak zwyczajowo. I one takie były ciekawe, ja mówię, masz jakąś ulubioną zabawkę, to mi pokaż. No bo tak w tym domu nie widziałam zabawek. Znaczy jak są dzieci małe, to tak, to jest tego wiele. Mam, nie? I to jest, wygrzebuję jakąś lalkę, zabawkę z Happy Meala, z McDonalda. I te dzieci miały 3 zabawki, to było wszystko, nie? I tak... I widzę swój dom, <laughs> swoje dzieci, nie? I widzę te dzieci, które mają 3 zabawki, bo tej rodziny po prostu nie stać. I wtedy jest mobilizowanie, organizowanie, bo to też jest tak, że my kuratorzy jesteśmy pasjonatami swojej pracy i robimy jeszcze dużo rzeczy poza tą pracą, działamy w organizacjach pozarządowych, więc organizujemy jakieś projekty też dla naszych podopiecznych, więc to jest organizowanie, a może jakaś paczka. Ja też często wśród swoich znajomych zbiórki urządzam dla jakichś tam podopiecznych, że może coś zbierzmy, żeby podrzucić, żeby też tym dzieciom i tym rodzinom było łatwiej, żeby też one nie były takie na dzień dobry odrzucane, tak? Z tego, że mają mniej.
Czyli ciężko odciąć życie zawodowe od prywatnego w tym zawodzie?
Ciężko. Myślę, że pewnie niektórym się udaje. Natomiast to jest tak, że ja wracam do domu. To nie jest tak, że ja kończę pracę, nie wiem, o 16, o 15. No nie. To jest tak, że wracam do domu i gdzieś jeszcze jestem w terenie. Czasami jest tak, że się boję, czy się nie zadarzy coś złego, czy nie będzie przemocy. Czy jak wyszłam z domu, to na przykład nie była awantura, bo ktoś się zdenerwował moją wizytą.
Ale na pewno są też takie momenty, gdzie czujesz satysfakcję ze swojej pracy.
Mhm.
No właśnie, jakie to są sytuacje?
Wiesz co, gdybym nie czuła satysfakcji ze swojej pracy, to bym nie pracowała. Natomiast to jest tak, że ci nasi podopieczni wracają. Wracają w tym sensie, że dzwonią, jak się już skończą dozory, czy mogą przyjść pogadać, żeby opowiedzieć, co u nich słychać, jak sobie radzą. Czasami też dzwonią, coś się podpytać. Na przykład okazuje się, że ja jako kurator byłam taką jedyną osobą, która podopiecznego wspierała. I oni wracają, po prostu przyjść, zapytać się, co mają zrobić, poradzić się jeszcze, tak?
Tak po ludzku zaprzyjaźnili się, tak?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Zdarza mi się to, że właśnie ktoś przyjeżdża, czy jak ma jakąś trudną sytuację, to dzwoni pani kurator, mogę przyjechać, bo mam sprawę, tak? No ja już do nich nie mogę jeździć, oni do mnie do sądu mogą, przyjeżdżają do sądu.
Przyjeżdżają do ciebie. A zdarza się, że mówią dziękuję na koniec?
Tak, tak, tak. To jest fajne. Też ostatnio mi powiedział taki, to jest jeszcze mój podopieczny, którego wszyscy mówili, wsadź go do więzienia, a on się nie nadaje do niczego. To jest zawodowy złodziej, alkoholik, po prostu wsadź go, bo ja powiedziałam, że nie. No jakby ja intuicyjnie czułam, że jest jeszcze człowiek do pracy.
Chciałaś mu dać szansę, tak?
Wiesz co, bo ja widziałam, że jest na czym pracować, z kim pracować.
I było? Opłaciło się?
Było, posłuchaj, on nie pije, pracuje, bardzo się zmienił. I kiedyś rozmawialiśmy, jak to było, że przestał pić, no bo tyle lat picia, to wiele, wiele lat. On mówi, wie pani co, ja to zawsze powtarzam, że gdyby pani wtedy we mnie nie uwierzyła, to pani powiedziała, że pani wierzy, że ja dam radę, to ja bym nie przestał. Że to mi dało siłę, że ktoś we mnie uwierzył. Wiesz, i to jest ważne w tej robocie, że to też często mówią mi na przykład osoby, które przemocy doznają, że dziękują mi za to, że ja powiedziałam, że im wierzę. Po prostu. Że im wierzę w to, co one przeżywają, że to jest wszystko prawda.
No to mamy optymistyczny koniec. Ola, bardzo dziękuję za rozmowę i jak najwięcej satysfakcji życzę Ci w Twojej pracy.
Dziękuję bardzo.